Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony MrQuelux, a to jest pierwszy odcinek z gry hardkorowego Minecrafta na modach i to nie jest seria na hardkorze, na trybie hardcore, tylko na normalnym przetrwaniu. Nie, Boże, co ja gadam, tak? Chyba tak. Stwórz nowy świat. Tak, przetrwaniu, dokładnie, dobrze mówiłem. I nazwiemy go oczywiście hardkorowy Minecraft M C. Czekajcie, muszę caps lock kliknąć, mam tak z boku klawiaturę, dlatego muszę tak dziwnie to patrzeć. Dobra, czekajcie, napiszę tylko. Dobrze, hardkorowy M C i stwórz nowy świat. Tak? Klikamy? Jedziemy. Mam nadzieję, że teraz mi się nie zawiesi, bo dopiero jak tworzyłem i zaczynałem, to Minecraft mi się zawiesił. Jak miło. Nie testowałem w ogóle, jak to chodzi paczka. Także sorry za wszelkie jakieś pierdoły, które będą, jeśli będą, oczywiście. Pojawiliśmy się nieoczekiwanie w wodzie, bardzo fajnie. I nie wiem, gdzie jestem. Boże, jakiś gówniany teren. O, o, jednak nie. Dobra. Zwracam honor. A może to jakaś taby była? Skrzyneczka, bo wiem, że tu się randomowo skrzyneczki tak pojawiają normalnie na tym, na, no, taką sobie o tutaj na, pias na, na piasku, czy tam gdzieś tam. No, normalnie się tak randomowo pojawiają, a obok nich, co tam jest? Grzybki, fajnie. Bardzo fajnie. Ale wiecie, co tu jest? What the fuck? Hmm. Nie wiem. Ale w każdym razie tu niestety nie ma skrzyneczek. Ale idziemy, wiecie, gdzie na wyprawę. Heheszki. Ale będę chamski. Ale kurde, muszę drewno zrobić. W sumie przydałby się taki ten. No, czy tu Treecapitator jest, wiecie, jak HuśBox działa i jakie tu są mody i tak dalej, i tak dalej, ale jak ja nie lubię tego ścinać.
Boże, dlaczego? Jeszcze pewnie się zapytacie, dlaczego nie mam skina, bo gram tutaj na tej paczce na non-premium i, i mi się nie chciało robić, wkładać do teksturpaka yy, mojego skina. A gram na Faithful. trzydzieści chyba dwa. Czekajcie, zobaczymy, czy pójdzie, pójdzie Tricapitator, czy dopiero z kamienną. Yeah. Nie lubię tego. Tricapitator Capitator chyba został poprawiony, bo jak ja kiedyś grałem, to była taka masakra, żeby w ogóle mieć... Czekajcie, w którą stronę tam, dobrze, idziemy, bo wiecie, tam w tym jest zazwyczaj takie hardkorowe denko, którą jak popsujemy i źle spadnie, to nas zabije. Kupi! O kurwa! Jak ty żeś się tu zmieścił? Gdzieś węża słyszę. Pewnie na górze. Ej, no spadaj mi stąd. Może na dachu właśnie. Się zrespił wężyk. A właśnie jest. A ty głupku, głupku. Hm. I po co było zaczynać z Queluxikiem? Dobra. Mm, Boże, jak mnie nos swędzi. To sobie nie zdajecie z tego sprawuszki. Dobra. Siemanko. No jeszcze jeden gdzieś tu jest. Dobra, idziemy na razie, tak? Hops, siemanczko. O, ho, ho. Zepsujmy to. Wiecie, co jest niżej. <gasps> O. Herbatkę. Nie wiem, co to jest to magiczne ciacho, ale sobie weźmiemy. Co takie gówno? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Dawaj mi to. To sobie tu stawiamy i idziemy na górę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. To jest chamstwo. Ty co? Gdzie ten wąż? Nie wiem, on dalej mnie chce pobić? Chyba nie. Tu jesteś, wężyku. Ej, on na mnie szarżuje. Nie. Goni mnie słoń. <laughs> Słonik mnie goni. Boże, dlaczego to, to jest taka skala cicha? Czekajcie, muszę to sprawdzić. No niby jest mikrofon na full podgłoszony, ale... Kurczę, miałem wam też mówić, ale ja to wcześniej mówiłem na materiale, którym się skraszował, więc nagrywam to jeszcze raz i nowy świat, jak widzicie, robiłem. Nie ma jakiegoś, jakiejś spiny z tym. Yy, w każdym razie wkurzyłem się straszliwie, bo ten, koch- bo ten kochany mikrofon się spsuł.
Dokładnie. Więc jest strasznie cichy. Ja go muszę później tak podgłaszać w programie, że to jest po prostu aaa, masakra. No ale nic. Jakoś damy radę na razie, póki... Nie wiem, wiecie co, ja myślę, że jeszcze nagram na nim B F a, bo wiecie, zaraz premiera B F a jest, siemanko. Co tam? Ha, steaka mam. Nie, to nie jest steak. Ale mam coś. Mam łódko. Jak to się nazywa? Orki Schmidt. A to był struś? Nie. Czekajcie, jest tu coś ciekawego? Nie. Chamstwo. Ej, no nie, no bo znowu będę... Kurczę. Yy, pierwsze nagranie miało dziesięć minut, drugie się skraszowało, a to trzecie jest. Pierwsze nagranie musiałem wyjść do sklepu. I w ogóle tak zwalone było, że yy, ale miałem za to zajebiste itemki i jeszcze zginąłem. I więc dlatego poszedłem do sklepu, bo już się wkurzyłem i zginąłem, a nie miałem włączonego waypointa, dlatego yy, koniec, nie ma takiego czegoś, bo yy, nie wiem, nie wiem gdzie padłem. Także musiałem jeszcze raz to nagrać i drugi raz się spsuło i teraz, teraz się może nie spsuje. Mam taką ścisłą nadzieję. Czekajcie, wypijemy to. Uhu! Ale zapieprzam. Jeszcze szybciej. Ale beka. Co tu już, coś tu jest? Nie. I dobre to było wypić. Dobra, idziemy szybko. Szukamy, ja nie chcę tutaj takiego gównianego jakiegoś terenu. Mam nadzieję, że tu niedaleko coś będzie. O, Rysia. Siema, Rysiu. Rysio, hi. Fajne zwierzątko domowe. Hmm, fajna polanka, ale ja nie chcę mieszkać na polance. Nie mówiłem wtedy na materiale, to mówiłem, a teraz znowu będę musiał powiedzieć, ale pierwsze co musimy znaleźć to dwie rzeczy. Na, w dwóch rzeczach mogę zamieszkać. Postanowiłem tak, o tam jest... O nie, i tam zginąłem. Na takim samym gównie. Tam chyba teraz nie pójdę, bo, bo nie chcę. No chyba, że pozwolicie mi wyłączyć na chwilę. Won. Mam to jeszcze odporność? Mam. Może jeszcze raz się napiję takiego czegoś? Albo zjem magic ciasto? Co ty za mną tak łazisz, owco? Won. Mucha cece. I tu na górze jest takie, widzicie, czarne gówno, które mnie zabiło. To, to jest taka fajna skrzyneczka, w której można znaleźć bardzo fajne i ciekawe rzeczuszki. Tak, lecz jest bardzo niebezpiecznie dla osób, które dopiero zaczynają grę. Dobra, walić to, idziemy pod górę. No naprawdę, so fucking kidding me?
Dobra. I, I ja mogę tu zginąć, więc ja tak za bardzo nie chcę dlatego tu iść, ale wam pokażę, jak to wygląda. Właśnie jest. Mamy na środku skrzyneczkę i zaraz nam się pojawi takie gówno, które nas będzie biło. Właśnie już się pojawiło. Dawaj, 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 wszystko, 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 wszystko. Dobra, spieprzam. A! A! No nie, nie, to razi prądem. Leci za mną. Coś tam złapałem. Wszystko prawie. Dobra, mogę tu iść? Nie, nie mogę, nie mogę, tu mogę. Yeah! Haha! Uciekłem wam, szmaciarze! No i idziemy sobie. Hmm. Myślałem, że będzie gorzej. Wtedy mnie zabiły, bo były dwa. One biły po trzy serduszko. O lew. Liwiątko ładne. Mamy coś tu na mapie? Czy nic? Brzydko, wszystko brzydko! Chcę ładny teren. Z moją wieżą. Wiem, że tu nastawiam wszędzie klocków, a później będę tak łaził i będą klocki, ale walić to. Nie. Uh-oh. Siema, panterko, nie zabijesz mnie, prawda? Nie, dzięki. Nie gonisz mnie, prawda? Nie. O-o. Dobra, ja mam tu jeden sposób. No tak, o. Dobra. Hehe. O. O, o. Może jednak nie, to był, nie był dobry pomysł. <laughs> Dobra. <laughs> Może jednak nie. Czekajcie, ja tu muszę to obudować. Fucking shit. Get the fuck out. Fuck! Oni mi tu mogą wejść. Dobra, cholera, jestem zablokowany. Dobra. Tak samo. Dobra. Teraz możemy iść niżej. Mam nadzieję, że tu jeszcze jest. A jest. Dobra. Teraz patrzcie, co robimy. <laughs> Jaki Quelux cheater. Kurwa. Dawaj mi łóżko. <laughs> Mało.
O, węgiel. O, crafting, nie chcę. Co to jest sałatka? Won mi... Co to? Trial mix, salad, salad, trial mix. Dobra. Czekajcie, możemy to wsadzić do skrzynki. Tak, trial mix jeden, te sałatki, to sobie zabierzemy. Herbatkę, to też jedno po jednym wrzucimy to, to, na co mi to. No i gitarka, zabieraj chlebek, dawaj to. Tam też jest, idę tam. Mnie to strasznie kusi, żeby tam pójść, ale, ale, ale musimy sobie mieczyk zrobić. Dokładnie. Tam byłem już wcześniej na takim czymś i zdechłem. Fajną śmiercią. A dlatego, że właśnie... O, o, zjebałem. Ale dobra. Idziecie tu? Nie, to nie. No nie, to nie. Nie chcą mnie dogonić, to nie. Dobra, ja teraz bym powyrzucał takie śmieciuszki, które mi nie są potrzebne. Karmel też, na co mi karmel, buteleczka. Troszkę tego powyrzucamy, bo to też mi się nie... Naprawdę? To może za siebie. Dobra, coś jeszcze mogę wyrzucić? Mm. No, zostawimy już sobie resztę. Albo dobra, jeszcze to jedno. Mm, czekajcie, Z. Jak to się robiło? Z chyba, nie? Nie. R. Dobra, sortujemy. I działa. Teraz właśnie nie mam. <laughs> No ale nic, jakoś sobie damy radę. Muszę iść tu. Dobra, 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 hamowuj. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko. Wkradamy się. Fuck. Czego on mnie nie, nie bije? Już chce mnie bić. Nie ma, haha, haha, Quelux Ham. Zablokował mu dostęp do wejścia. <laughs> Co my tu mamy? Chyba nie. Po ty boczka. Dobra, no nic. <gasps> Mówiłem, żeby tu przyjść. Mówiłem. Mówiłem. A wy się nie słuchaliście. Dobra, może go zabiję. I ucieknę.
Siemanko. Daj mi wyjść. Uciekamy. Coś tu mamy jeszcze? Czy nic? Chyba nic. Ale to mnie zdenerwowało, że tam nic nie było w tym domku głupim. Dobra, i wracamy. Szósteczkę, hopsa. I lecimy. <laughs> Mówiłem, no takie, takie rzeczy naprawdę są fajne. Modowane naprawdę świetne, świetne jest. Mhm. Dobra, jest jaskrawa, także będziecie mieli jasno. W miarę. Lecimy sobie. Material and you, tutaj nie ma po co tego używać tak naprawdę. Mamy czapeczkę, jesteśmy happy. Ale warto by pójść coś większego ogarnąć. Nie wiem, i się zastanawiałem, po ile byście chcieli odcinki minut. Nie wiem, piszcie w komentarzu. Ten zrobimy trzydziestominutowy, jako iż, że to jest wstęp i nagrywamy szukając miejscówki i takie inne pierdółki. A następny już zrobimy jakiś dwudziestominutowy, czy... O. Tam będzie dużo. O. Tylko ja nie mam już prawie tego. Fuck. Cholera. Naprawdę? Jesteś tutaj? Fuck. Ja stąd spierdalam. <laughs> Popsuli. Dobra, nie wiem, tu jest jakiś chyba sta- Fajnie, tam jest mała łódeczka, idziemy na nią. Ale kurde, jaka tragedia. Tragedia jest totalna, nie ma nic. Ja bym tak chciał iść. No dobra, tu mamy znowu kolejnego giant pedała. Co to jest? Takie gówniane? Co ty tu idziesz tu do mnie? Ten też. Edzio pedzio duży. Ty tu idziesz, może mi powiesz? Ciota.
Nie wiem, ale na razie to zalepię i sobie zobaczymy, czy coś jest niżej. Zapewne to jest niżej, ale... Kopanie pół godziny mnie nie zadowala. Dlaczego ja sobie nie zrobię? Dziękujemy. Hmm. Sweet. Tylko że ja nie mam jak wyjść. Za bardzo. Chyba, no nie mam. Fucking. Jak ja tego nie lubię. Masz drewno i nagle nie masz drewna. A ja trochę tego nazbierałem przecież. Ej, no ej. Gdzie jest moje drewienko? Hmm, nie ma. No to, to półpłytki są gówniane, dlatego. Dobra, nic, wyjdziemy tędy. Może? Może? Chyba tak. Czekajcie, dam radę? Nie dam. Ojejku. Wleje się tu woda. Kurwa. What the fuck? Siema. Sie siema. Tam też są. Ale nie mam tego. Nic nie mam prawie. Oni mi tu się będą spawnować na tych łódeczkach. A tu też są fajne fanty. Mam pomysł. Inaczej troszeczkę. Chyba. Fuck. Dobra, szybko. Udaj się, udaj, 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 udaj. No, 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 no. Jest. Jest tam druga skrzyneczka. Nie ma. Słabiutko, panowie, słabiutko. A ja bym chciał łóżko. A mam. Ja bym chciał sobie zrobić właśnie, właśnie. To jest. To jest to. A, jednego mi zabrakło. Bierzemy z góry. Dzięki.
Idziemy. Ja nie wiem, gdzie tu jest jakaś wyspa. I nie wiem, dobra, idziemy prosto. Już o nic nie zachodzę. Już wam przyrzekam, bo już mamy dwadzieścia jeden minut, a ja jeszcze nic nie mam kompletnie. Już może ja bym tak cięcie zrobił. I... I zobaczylibyśmy się w drugim odcinku. Dobra. No to tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał, także dzięki i do zobaczenia!
Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time. Shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time. Shake your hand.